Już po raz trzeci ojcowie Franciszkanie otworzyli bramy swojego klasztoru. I tym razem nie brakowało atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Maluchy spędzały czas biorąc udział w specjalnie przygotowanych dla nich zabawach, dorośli zwiedzali zaś kościół i delektowali się swojskim jadłem na stoiskach przygotowanych przez mieszkańców gminy i powiatu, którzy zachęcali do kosztowania regionalnych wyrobów.
Staramy się przyciągać swoimi nadwarciańskimi, a zwłaszcza konopnickimi smakami, czyli to, co, co nasze gospodynie tutaj zrobiły, co wypiekły i to prezentujemy podczas tego jarmarku franciszkańskiego.
Czym możecie się pochwalić?
Przede wszystkim serniczek w trzech rodzajach, od trzech różnych gospodyń wypiekany. Oprócz tego naleweczka bursztynowa, naleweczka śliwowica. Tam panie mają smalczyk domowej roboty z ogórkami i obok mamy jeszcze grzaniec i ziemniaczki, i ziemniaczki z gziczką.
Z kolei panie z koła gospodyń wiejskich w gminie Pątnów kusiły pysznymi sałatkami.
Mamy sernik, mamy sałatki z makaronem, mamy chleb ze smalcem, ogórki, rułki, kawa, herbata.
Powodzeniem cieszył się też świeży miód prosto z pasieki, chętnie kupowany na zimne jesienne wieczory. Jak świeże bułeczki rozchodziły się jednak przede wszystkim franciszkańskie powidła.
To są powidła jedyne w swoim rodzaju, smażone przez nas osobiście z naszych klasztornych śliwek. A ponieważ w tym roku śliwki nie obrodziły, trzeciego maja wymarzło większość owoców, reszta, która pozostała, została przetworzona na powidła. Każda złotówka, która jest y, zaoszczędzona, zdobyta y, przez ten cel, trafił do nas na dach, na, czyli tak, złotówki na dachówki, a najpierw powidła za złotówki. No, wydaje mi się, że dobry cel, dobry sposób na to, żeby w jakiś sposób y, także to miejsce i klasztor no, wrócił do swojej dawnej świetności.
Zainteresowanie mieszkańców wzbudzał przechadzający się po franciszkańskim ogrodzie popularny aktor Marcin Troński, znany z telenoweli Klan. Chętnie pozował do zdjęć z mieszkańcami.
Wiedziałem od burmistrza tego miasta, pana Janusza Antczaka, że dzisiaj jest zdjęta klauzura przez Franciszkanów, że odbywa się coś takiego co roku. I z wielką radością tutaj przyjechałem i jestem zadziwiony. Jestem zadziwiony, bardzo mi się tutaj podoba. Piękne ogrody. Na ojca Gwardiana składam wielkie podziękowania za utrzymywanie tak wspaniałych ogrodów. I staję się powoli wielbicielem Wielunia.
W Wieluniu gościła także wicemarszałek Dorota Ryl. Ojcowie pokazali jej, co zostało zrobione za pieniądze przyznane z Unii na remont dachu.
Kwota jest siedemdziesiąt pięć tysięcy, nie jest to duża kwota, ale była istotna, żeby rozpocząć remont. E, remont dachu. Wymienia się dachówkę i część jest wymieniona, druga część e, w tej chwili trwają prace.
Są szanse na to, że w przyszłości tych pieniędzy tutaj do klasztoru będzie więcej przeznaczonych?
No jasne.
Jakby, jak będą w kasie.
Jasne, że jest szansa, tym bardziej, że ten remont jest niezbędny, trzeba wymienić okna. Cały czas jesteśmy tutaj w kontakcie, więc myślę, że jeżeli będzie złożony wniosek, będziemy działać.
Pieniędzy potrzeba jednak znacznie więcej, bo całkowity koszt remontu będzie znacznie droższy.
Najpierw musi być kosztorys i to i przetarg, który firma wygrała, i cały kosztorys samego dachu to jest ponad osiemset tysięcy. No i później powoli już będą przychodziły remonty danych skrzydeł, wymiana. Znaczy, bo to jeszcze pozostałości jest po szkole, która tu była ta gastronomiczna, że to była szkoła, wyszła i nam to zostawili, nie?
Dzisiaj było zwiedzanie tylko i wyłącznie kościoła, ze względu na remont, który przeprowadzamy. Część klasztoru jest zamknięta no i po prostu nie możemy wpuścić tam, gdzie są prace budowlane, ale sam kościół w swojej istocie no, stanowi wielkie bogactwo. To jest i wartość architektoniczna, już nie mówię o duchowej, i dlatego dzisiaj koncentrujemy się tylko i wyłącznie na samym kościele, o prowadzeniu po kościele, polichromia, rzeźby, wystrój kościoła.
Ojcowie Franciszkanie uchylili też rąbka tajemnicy i zdradzili, jak wygląda ich dzień.
Wstajemy rano wcześnie, modlitwy, msza, praca, praca, modlitwy, posiłek, praca, modlitwy i potem spanie.
Sporo działo się także na muzycznej scenie. Zebrani wysłuchali koncertów zespołu Słowiki Świętego Franciszka z Szynkielowa, Tadeusza Nic nie Rusza z Wielunia, Nadwarcianek z Konopnicy oraz laureatów konkursu piosenki religijnej Dawid.
Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być.
Przedział wiekowy mamy, jak widać było na scenie, no, duży i szeroki, tak? <laughs> Ja jestem najstarszą przedstawicielką tutaj, <laughs> opiekunką. A najmłodsze dzieci, najmłodsze dzieci mają w tej chwili sześć lat, a nawet było, że miały pięć lat.
Są
Także, także najstarszy nasz członek ma osiemnaście lat, dziewiętnaście już w tej chwili mhm. skończone. No i śpiewamy różny repertuar, bo w tej chwili nawet jesteśmy gdzieś tam zapraszani na takie lokalne nasze festyny, także troszeczkę lżejszy również, ale głównie skupiamy się na oprawie mszy świętej.
Wieczorem w kościele odbył się koncert gitarowy Romualda Renca, a na zakończenie ogrody utonęły w blasku świec. Przy ognisku młodzież rozgrzewała publiczność śpiewem do późnych godzin.